Witam, witam kochani. Mm, nagrywam się drugi raz. <clears throat> Wczoraj to był taki eksperyment, powiem wam. Bardziej ciekawostka moja i wyzwanie. Dla mnie ogromne wyzwanie, zmierzenie się z samym sobą, ponieważ nie lubię słyszeć swojego głosu na jakichś nagraniach dźwiękowych i nie lubię oglądać siebie na nagraniach wideo. Zmierzyłem się z tym wczoraj, ale powiem wam szczerze, że puściłem ten filmik w sieć bez obejrzenia go dokładnie, bez tam jakiegokolwiek poprawiania, yy, montażu, korekty. Raz, że tego za bardzo nie potrafię, dwa, że stwierdziłem, że to ma być totalnie amatorsko, naturalnie i czas pokaże, co dalej z tego będzie. Wysłałem też ten link do kilku moich, kilkunastu osób, takich zaufanych, bliskich, z których opinią i zdaniem się liczę. I jedynym takim największym minusem, który spłynął do mnie, to było to, żebym coś zrobił z mikrofonem, albo żebym po prostu mówił głośniej. No ja mówię cicho, więc nie wiem gdzie się, czy tu w telefonie, bo nagrywam z telefonu na zwykłym takim statywie, czy mo- muszę po prostu mówić głośniej, czy zrobić to jakoś inaczej. Może kiedyś zainwestuję w jakiś mikrofon do nagrywek i będę to robił w ten sposób. Yy, Dużo pozytywnych informacji od Was dostałem, od tych osób, które to widziały, od tych znajomych, najbliższych. Bardzo Wam za to dziękuję. Kilka osób to puściło w sieć na swoich, na swoim Facebooku, żeby zrobić tak zwany zasięg, bo tak sobie myślę, że chcę zaistnieć i chcę, żeby <clears throat> dotarło to do jakichś samotnych rodziców, niekoniecznie tylko tatów, tatusiów, ale też mam. Bo każdy z samotnych rodziców zmaga się ze swoimi, yy, ze swoimi problemami. Jest to rodzicielstwo inne. Nie wiem, czy bardziej wymagające, czy mniej wymagające. Jest po prostu inne. Trzeba sobie to wszystko inaczej poukładać, przearanżować, przyzwyczaić się do bycia samotnym rodzicem. <clears throat> Mimo że często się samotnym nie jest, ponieważ ma się wsparcie bliskich, przyjaciół, rodzinę, znajomych, jakkolwiek. Yy, Dzisiaj sobie nagrywam jeszcze bez żadnego planu, pomysłu, jakby ten odcinek mógł wyglądać, po prostu pełen spontan. Mój młody usnął yy, jakieś pół godziny temu, powiedział, że już jest zmęczony, chce iść spać. Jednak to dochodzenie do siebie po tej grypie trochę mu czasu już zajmuje. Ja też tak się jeszcze średnio czuję, ale No trzeba działać, trzeba robić swoje. A dzisiaj kilka razy się łapałem na takiej myśli, że odkąd jestem samotnym tatą, to nie to, że denerwowało mnie coś, co zaraz, o czym wam zaraz powiem, co było to dla mnie niezrozumiałe, ponieważ słyszałem często mm, takie opinie, czy takie słowa w moim kierunku: o jaki ty jesteś biedny, jak ty masz przerypane jako samotny rodzic, a jeszcze jak szczególnie jak samotny tata, jak ty, jak ty sobie z tym wszystkim radzisz. Yy, nie, kompletnie to do mnie nie trafia. Ja wiem, że to są miłe słowa, słowa wsparcia, płynące często z dobrego serca, ale po prostu ja nie uważam czegokolwiek, co robię, za coś niezwykłego, czy za coś dziwnego. Po prostu trzeba robić. Robota ma być zrobiona, nie ma srania po krzakach. Jest się odpowiedzialnym od samego początku poczęcia tego maleństwa, poprzez urodzenie, jak przyszło na świat. Dalej się robi swoje, z tą różnicą, że robi się to samemu, w sensie bez obecności na bieżąco drugiej osoby dorosłej, w sensie rodzica. Pamiętam, były takie sytuacje, na przykład jak mały czasem nas mnie i moją partnerkę wkurzał, to jedno sobie tam, nie wiem, powiedziało, że teraz potrzebuję chwili przerwy, bo już mi się zapala czerwona lampka, zajmij się młodym, bo ja muszę chwilę dychnąć i złapać znowu równowagę i spokój. No teraz czegoś tak, takiego nie ma. Yy, teraz czasami leniwie i z premedytacją spychałem to, dając mu do ręki telefon lub tablet. Mam już tego nieprzyjemne efekty, odbiło się to trochę na naszych relacjach, mojej młode, z młodym i z najbliższą rodziną. Stopniowo nad tym pracuję. Dowiedział się, że pójdzie na spotkanie z pewnym panią lub z pewnym panem lub z pewną panią do pewnego miejsca, gdzie mogą mu pomóc, że tego telefonu będzie miał mniej, że jak chcą przychodzić do niego znajomi, to owszem, są bardzo mile widziani, ale nie ma grania na telefonie, bo średnio fajne dla mnie, jako dla rodzica jest to, że przychodzi do niego znajome dziecko z klasy, zamykają się w pokoju i na przykład, dajmy na to, mają cztery godziny piątkowego wieczoru, oni siedzą na kanapie i ciosają w gry non-stop, albo potem jeszcze przychodzą na przykład do mnie do pokoju i pytają się, czy mogą włączyć konsolę, bo chcą pograć w Minecrafta.
Nie kapuję. Wiem, jestem starej daty. <clears throat> Myśmy zakładali portki na dupę. Brało się jakieś buty pseudosportowe, piłkę szmacianą, szło się grać w piłę na bojo, latało się po krzakach chowanego, zdarte kolana, łokcie i tak dalej. Sami wiecie, jak było. I to było dla nas normalne. Teraz dla nich normalne jest zupełnie coś innego. Gdzieś tam to rozumiem, nawet żeby tak się trochę do niego zbliżyć w tym jego zainteresowaniu telefonicznym. Mam zainstalowaną tą samą grę, którą on, jesteśmy w tym samym klubie w tej grze. Czasem sobie tam zagramy razem parę bitew. Jest lepszy, wymiata w tej grze. Ja już nie wiem, czy refleks, czy oczy, czy w ogóle to nie jest dla mnie. Owszem, ja lubiłem zawsze gry komputerowe. Pamiętam, jak wchodziły stare komputery, Commodore, Amiga czy Atari. Miałem pierwszego Commodora takiego, gdzie gry się wgrywały z kaset magnetofonowych, ustawiało się głowicę śrubokrętem, krzyżakiem. Pół bloku się schodziło do siebie do pokoju i ciosało się dopóki starzy pozwolili. I to było fajne, a teraz jest to... No teraz jest zupełnie inaczej. Teraz jest sieć, można tam znaleźć wszystko. Mm. I to dobre, i to złe. Ja to tylko od nas dorosłych zależy, na ile pozwolimy naszym dzieciakom, żeby to złe przeważyło to dobre. Bo sami jesteśmy przykładem, więc jak ja chcę, żeby on coś zrobił, sam odkładam telefon, czy go wyciszam, czy odłączam łączność internetową i Wi-Fi i telefon sobie leży gdzieś tam obok, a ja staram się go czymś zaciekawić i zaangażować się jakoś. A wracając do przemyśleń, które mnie dzisiaj kilka razy napadały, mm, nie uważam, żebym robił cokolwiek niezwykłego. Po prostu robię swoją rodzicielską robotę i myślę, że duża grupa tatów samotnych i grup, duża grupa mam samotnych ma tak samo. Wiadomo, ile ludzi, tyle opinii i odczuć. Jedni do tego podchodzą, że mają mm, coś do zrobienia i robią to zero-jedynkowo. Inni się może, nie wiem, nad sobą rozczulają, inni marudzą, nie wiem, niektórzy ojcowie, może też matki popijają w tym wszystkim, bo sobie, bo się nie odnajdują. Mm, chętnie sobie porozmawiam z wami wszystkimi. W sensie komentarzy pod filmem, czy pod filmami, bo a nuż jeszcze coś odważę się nagrać po raz kolejny. Mm. Mam takiego ulubionego swojego muzyka, który się nazywa Keith Richards, gitarzysta z Rolling Stonesów. I on kiedyś, jest taki y, dokument muzyczny o nim na Netflixie i on tam kiedyś powiedział, że Coś, co bardzo się z tym identyfikuję i chodzi to za mną, odkąd to usłyszałem, że życie, życie to śmieszna rzecz. Nikt nie chce umrzeć młodo i nikt nie chce się zestarzeć. Nie ma wyjścia, trzeba iść do przodu. I to jest jakby kwintesencja, kwintesencja mega skondensowana, opisane życie każdego z nas w różnym wieku. I tak to chyba generalnie jest, ale do wszystkiego, do wszystkiego myślę, trzeba dojrzeć. I powiem wam, że dojrzewamy całe życie. Może się nie starzejemy, może tylko ewoluujemy, a nasze dzieci się starzeją. Nie wiem tego. Na pewno w tym krótkim odcinku chcę podziękować wszystkim znajomym i dobrym duszkom, które napisały mi dzisiaj informację zwrotną. Poczułem wsparcie, jakieś tam cenne uwagi, techniczne uwagi. Mm, moja kochana siostrzenica, która obecnie mieszka przy Warszawie, udzieliła mi też jakichś tam takich, zajmuje się montażem teledysków i generalnie z siecią i z filmikami i z mediami społecznościowymi jest bardzo blisko. U, udzieliłam kilka takich fajnych technicznych rad. Dwie osoby bliskie z rodziny stwierdziły, że jestem coraz bardziej podobny do mojej świętej pamięci ojca. No i zobaczyłem kawałek tego wczorajszego pierwszego filmiku i stwierdziłem, że faktycznie cały tata, jaki ojciec, taki syn. Ciekawe, jaki będzie mój Kuba. Ale to wszystko myślę przede mną. Mm, co wam jeszcze chciałbym powiedzieć w tą sobotą, sobotni, wczesny wieczór? Chcę wam powiedzieć, żeby się nigdy nie poddawać. Można upaść, można się potknąć, można poleżeć z poobijaną gębą i zaskopaną dupą i połamanymi żebrami, ale zawsze warto wstać, podnieść się i iść do przodu, robić swoje. Hmm. Wiadomo, jest łatwiej, jak się ma dla kogo, albo jak się ma jakiś wyznaczony cel. Nie wiem, ludkowie drodzy, jakie wy macie przy, yy, przygody w swoim życiu samotnego rodzicielstwa. Yy, ale myślę, że znajdzie się czas, miejsce i przestrzeń, żeby o tym porozmawiać. Hmm, bardzo bym chciał, żeby tutaj jakaś taka dyskusja się wywiązała, ruszyła. Jeżeli się nie wywiąże, absolutnie nie będę miał żadnych, nie wiem, niespełnionych, hmm, brakło mi słowa. Nie będę miał żadnych pretensji do nikogo, nie będę się czuł niespełniony. Będę być może wrzucał jakieś inne, krótsze, dłuższe filmiki, nie tylko z wieczornego pokoju.
Ale jak już zrobi się cieplej i przyjdzie nasza kochana wiosna, wyjdę gdzieś z domu z młodym i z psem, to będziemy robić jakieś ciekawsze nagrywki. Może coś Wam pokażę, jak kopiemy sobie na boisku na Orliku w piłkę. Może pokażę, jak jesteśmy gdzieś na jakiejś wyprawie weekendowej za miasto albo u babci na ogródku działkowym. Może jakaś relacja z wyjazdu wakacyjnego, chociaż do wakacji to jeszcze kupa czasu. Na razie powiem Wam <clears throat> tak jeszcze szybciutko, że jestem zmęczony tym tygodniowym siedzeniem w domu. Posprzątałem sobie, co miałem posprzątać. Poprałem, poodkurzałem, pomyłem, powycierałem kurze. Yy, trochę mi się nudzi. I chyba to, że mi się trochę nudzi, to ruszyłem dupsko w kierunku nagrywania. Pobrałem sobie nawet dwie aplikacje do obrabiania filmików, takie darmowe na telefon i może ten filmik, zanim zamieszczę w sieci, to go jakoś poprawię. A chciałbym, żeby to zamieszczanie było w miarę regularne, żeby coś się na tym kanale zaczęło tak dziać, żeby was przyzwyczaić. Jak te rybki, które się nęci. Codziennie o jednej porze idzie się na łowisko, nęci się rybki, żeby w końcu się przyzwyczaiły. A potem mamy połowy. Połowy w tym sensie, tutaj wiadomo, żebyście wzięli coś z tych moich nagrań. Jak macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzu pod tym filmem. Zostawcie tak zwaną łapkę w górę, będzie mi naprawdę bardzo miło, bo nie robię tego dla siebie. Ja bym to robił dla siebie, to bym sobie takie filmiki nagrał i potem bym sobie je odtwarzał w formie zapętlonej na przykład, żeby nakarmić swoje ego. A ego potrafi mieć wielkie i nieokiełznane, ale coraz częściej jest hamowane przez uczucie pokory i uczucie tego, że jest tak, jak ma być i że trzeba czasem chodzić z główką nisko i cieszyć się, doceniać wszystko, co mamy. Od głupiego wschodu słońca do głupiego oczywiście w cudzysłowie zachodu słońca, bo już wiele, wielu z naszych bliskich znajomych tego wschodu czy zachodu słońca nie doczeka.